Siemanko widzowie, ja jestem PolskidreamPRO, tutaj mam farby, mam też pędzel, mam wodę i będziemy malować te etui do telefonu. Sobie tutaj wszystko pomalujemy ładnie. Mamy fioletowy, zielony, pomarańczowy, brązowy i niebieski. Ja zrobię teraz takie cięcie i widzimy się, jak jeszcze pomaluję. Póki co etui, tutaj farby, wszystko. Zmieszałem to, ale jeszcze nie skończyliśmy, więc ja to zrobię w montażu. I widzimy się później, ja to skleję wam. Widzowie, wyszło mi już tak to etui. Zobaczymy. No w telefonie nie pokażę wam, jak się prezentuje, no bo nie mam później jak to zmontować, ale dobra, to jest moje etui. Tutaj trochę po bokach mi nie wyszło i od środka jest brudne, ale trudno.
Od środka nie
To widzowie, właśnie tak wygląda te etui. Możecie ocenić w komentarzach.